Trzynastu lekarzy nie uratowało syna milionera, dopóki biedna dziewczynka nie ujawniła prawdy. Chłopiec leżał nieruchomo, podłączony do maszyn, które pikały z zimną precyzją, podczas gdy jego ojciec, człowiek przyzwyczajony do kupowania rozwiązań, po raz pierwszy poczuł, że pieniądze nie odpowiadają, nie krzyczał, nie żądał. Tylko patrzył na twarz swojego syna, czekając na znak, który nie nadchodził. Lekarze wchodzili i wychodzili z nienagannymi procedurami. Trzech specjalistów, każdy z inną diagnozą. Zgadzali się tylko co do jednego. Nie rozumieli, dlaczego chłopiec nie reaguje. Ordynator intensywnej terapii mówił o nietypowej infekcji. Inny sugerował rzadką reakcję neurologiczną. Wszyscy próbowali, korygowali dawki, obserwowali monitory. Nic się nie zmieniało. Ojciec zapytał stanowczym głosem, jak długo jeszcze mogą czekać. Nikt nie odpowiedział z pewnością. Na pobliskim korytarzu dziewczynka obserwowała w ciszy. Przyszła z matką sprzątać salę, nie jako odwiedzająca. Miała uważne spojrzenie kogoś, kto nauczył się bardziej słuchać niż mówić. Przez uchylone drzwi zobaczyła chłopca z trudem otwierającego usta, jakby coś przeszkadzało mu od środka. Nikt tego nie zauważył. Lekarze patrzyli na ekrany, nie na gesty. Milioner stracił cierpliwość. Uderzył w ścianę i zażądał odpowiedzi. Zapłaciłem najlepszym, powiedział, nie po to, żeby patrzyli na mnie, jakby już był stracony. Najstarszy lekarz poprosił o spokój. Zapewnił, że robią wszystko, co możliwe. W rzeczywistości on także był zdezorientowany. Widział wiele przypadków, ale żadnego takiego. Chłopiec zaczął lekko drgać. Pielęgniarka pobiegła poprawić kroplówkę. Inny lekarz kazał przygotować intubację. Atmosfera się zagęściła. Każda sekunda wydawała się cichym osądem. Dziewczynka zrobiła krok do przodu, a jej matka złapała ją za ramię. Nie wtrącaj się, wyszeptała. Ale dziewczynka nie przestawała patrzeć na usta chłopca. Na ten dziwny, niemal niewidoczny ruch. Ojciec zauważył ich obecność i zirytował się. Wyprowadzić je stąd, rozkazał. Nie chciał świadków swojej porażki. Matka spuściła głowę i pociągnęła dziewczynkę, żeby odejść. Zanim przekroczyły drzwi, dziewczynka powiedziała coś cicho, niemal szeptem, co usłyszała tylko najmłodsza pielęgniarka. To nie było rozwiązanie. To była prosta obserwacja, prawie absurdalna. Pielęgniarka zawahała się. Spojrzała na chłopca. Spojrzała na lekarzy. Nikt nie wydawał się panować nad sytuacją. Ordynator kazał kontynuować procedurę. Monitor wskazał lekki spadek. To nie był jeszcze koniec, ale czuło się, że jest blisko. Ojciec podszedł do łóżka, chwycił dłoń syna i w ciszy obiecał rzeczy, których nigdy wcześniej nie mówił. Dziewczynka wciąż tam była, zatrzymana w progu, z przyspieszonym sercem. Wiedziała, że coś jest nie tak, choć nie potrafiła wyjaśnić tego naukowymi słowami.
Czuła tylko pilność, trudną do zignorowania. Lekarze dyskutowali, czas uciekał. A nikt nie rozumiał, co naprawdę się dzieje. Coś małego, niewidocznego dla wszystkich, miało zmienić wszystko. Ale jeszcze nikt o tym nie wiedział. Wezwano dyrektora szpitala. Przybył w nienagannym garniturze, z wyważonymi słowami. Mówił o reputacji, o dyskrecji, o cierpliwości. Kazał sprowadzić kolejnego specjalistę, choć niewiele już zostało do spróbowania. Tymczasem oddech chłopca stawał się coraz cięższy. Jeden z lekarzy zasugerował, że być może coś blokuje drogi oddech, ale zaraz to odrzucił, nie znajdując wyraźnych oznak. Próbowano delikatnie odessać. Nic się nie pojawiło. Ojciec przypomniał sobie dzieciństwo syna, podróże, prezenty, nieobecności. Pomyślał, że może kupował za późno czas, który teraz mu uciekał. Pozwolił sobie zapłakać przez kilka sekund. Potem otarł twarz i znów stwardniał. Zróbcie coś innego, poprosił, nie jak rozkaz, lecz jak błaganie. Młoda pielęgniarka nie mogła przestać myśleć o szeptach dziewczynki. Nie rozumiała, dlaczego te słowa tak mocno w niej utkwiły. Poprosiła o zgodę, by ponownie sprawdzić jamę ustną. Ordynator zgodził się niechętnie. Sprawdzili światłem, ostrożnie. Chłopiec słabo jęknął. Nie znaleźli nic oczywistego. Napięcie wzrosło. Próba wydawała się bezsensowna. Matka dziewczynki przepraszała personel za przerwanie. Chciała jak najszybciej odejść. Dziewczynka natomiast czuła, że jeśli przekroczy te drzwi, stanie się coś złego. Zacisnęła pięści. Nikt już na nią nie patrzył. Lekarze tkwili w swoich hipotezach. Monitor znów zapiszczał. Czas się kończył, a prawda pozostawała ukryta, czekając, by ją dostrzec. Monitor zapiszczał ponownie. Lekarz podniósł głos, prosząc o adrenalinę, podczas gdy inny poprawiał maskę. W tej chwili dziewczynka wyrwała się z ręki matki i przemówiła wyraźnie, bez krzyku. Powiedziała, że w ustach chłopca coś żyje. Cisza spadła jak uderzenie. Ojciec spojrzał na nią z mieszaniną furii i rozpaczy. Ordynator pokręcił głową. Ale młoda pielęgniarka przypomniała sobie wcześniejszy szept i poczuła dreszcz. Polecono ponownie otworzyć usta. Tym razem nie patrzono tylko narzędziami, lecz także uwagą. Chłopiec poruszył się i wydał zduszony jęk. I wtedy to się stało. Coś ciemnego poruszyło się między wargami, ledwo widoczne, wijące się powoli. Jeden lekarz cofnął się z niedowierzaniem. Inny wyrwał stłumione przekleństwo. Nikt nie rozumiał, jak to było możliwe. Długimi szczypcami, drżącymi rękami udało się to wyciągnąć.
To był żywy krocionóg. Efekt był natychmiastowy. Monitor zaczął się stabilizować. Chłopiec oddychał lepiej. Nikt się nie odzywał. Trzynastu lekarzy patrzyło na pojemnik, jakby był kłamstwem. Z naukowego punktu widzenia to nie miało sensu. Próbowali w myślach przywołać literaturę, możliwe wyjaśnienia, ale żadne nie pasowało w pełni. Ciało chłopca reagowało tak, jakby uwolniono je od niewidzialnej tortury, której nikt nie potrafił na czas wykryć. Ojciec upadł na kolana. Nie z powodu owada, lecz z powodu tego, co zignorował. Spojrzał na małą dziewczynkę, skromną, z prawdą, której nie dostrzegł żaden tytuł. Podszedł powoli, powstrzymując łzy, i zapytał, skąd wiedziała. Odpowiedziała, że jej babcia mówiła, iż gdy ktoś nie może mówić, trzeba słuchać oczami i sercem. Kilka godzin później chłopiec spał spokojnie. Lekarze podpisywali raporty ciężkimi rękami. Nikt nie świętował. Wszyscy myśleli. Dyrektor szpitala zażądał całkowitej dyskrecji. To nie powinno ujrzeć światła dziennego, powiedzieli. Ojciec się nie zgodził. Podszedł do dziewczynki i jej matki. Podziękował bez przemówień i jasno dał do zrozumienia, że prawdy nie da się kupić ani ukryć, gdy ratuje życie. Tamtej nocy ojciec siedział przy łóżku, obserwując każdy oddech. Zrozumiał, że żył wśród ekspertów, ale daleko od prawdziwego słuchania. Pomyślał, ile razy pomijał prostych ludzi, wierząc, że wartość płynie z prestiżu, a nie z uważności. Ta myśl uderzyła go mocniej niż wcześniejszy strach. Lekarze wracali jeden po drugim, by sprawdzić parametry. Niektórzy unikali jego wzroku. Inni patrzyli z nowym szacunkiem. Nikt nie zapomniał, że obserwacja bez dyplomu uratowała to, czego oni nie potrafili wyjaśnić. Ordynator w ciszy przyznał, że nauka bez pokory również może oślepnąć. O świcie chłopiec otworzył oczy. Spojrzał na ojca i słabo się uśmiechnął. Ten gest przypieczętował wszystko. Mężczyzna obiecał się zmienić. Nie z poczucia winy, lecz z wdzięczności. Przed wyjściem spojrzał jeszcze raz na pusty korytarz, w którym stała dziewczynka. Wiedział, że są prawdy, które objawiają się dopiero wtedy, gdy przestajemy patrzeć z góry i uczymy się wreszcie patrzeć naprawdę.